Kiedy słyszysz, że wszystko jest w twojej głowie i wszystko jest możliwe, to oczywiście brzmi to dla ciebie o tak. Mało tego, kiedy mówimy o finansach i mówimy, że tak, to ile zarabiasz, to ile masz pieniędzy, to czy będziesz bogaty, czy będziesz biedna, szczęśliwy, nieszczęśliwy, wszystko jest w twojej głowie, no to dla wielu brzmi to jak ściema. Ale kiedy nazwiemy to inaczej, nazwiemy to mentalnością finansową, to nagle okazuje się, aha, czyli moje mentalne nastawienie, moje myśli, które kierują tak naprawdę moim życiem, no bo kiedy myślę, to w odpowiedni sposób działam albo nie działam. I w ten sposób powstają nawyki, negatywne nawyki związane z wydawaniem pieniędzy. W chwili, kiedy nie mam dobrych nawyków pracy, to mniej mi ludzie płacą. Nagle okazuje się, że ta mentalność finansowa ma ogromne znaczenie. Ta siatka, ta sieć jest przepotężna. Złe nawyki, złe przekonania, złe podejście, złe otoczenie, nieodpowiednia postawa, brak celowości w życiu, nieumiejętności zarabiania, świadomość, jak i również podświadomość, to co wiesz, ale nie myślisz o tym na co dzień, to wszystko wpływa na to, czy masz pieniądze lub czy będziesz je mieć, czy ich nie masz i ich nigdy nie będziesz mieć. Już wkrótce poprowadzę dwudniowy warsztat Mental Money pięć zero. Odbędzie on się fizycznie w mojej posiadłości, w Puszczy Noteckiej, ale również będziesz mógł, będziesz mogła wziąć udział zdalnie w modułach, albo wybranych, albo w całości. Przejdź pod link m w a kropka p l ukośnik zapisz myślnik się. Na pewno znajdziesz to w komentarzu do tego filmu. Zapisz się po to, żeby nie przegapić najlepszej możliwej ceny i opcji tego, w jaki sposób możesz faktycznie popracować nad swoją mentalnością finansową. Jeżeli masz ochotę się dowiedzieć, sprawdzić najpierw, czym jest mentalność finansowa, w jaki sposób nad nią pracować i czy w ogóle jest sens w twoim przypadku, bo może po prostu wszystko ci wychodzi tak, jest rewelacyjnie, to zapraszam serdecznie. Z tej strony Michał Kołcz, Majk Wawrzyniak. Pozdrawiam i trzymam kciuki, żeby pieniądze się ciebie trzymały, żeby twoje podejście, postawa były odpowiednie, żeby umiejętność kontroli ryzyka była odpowiednia, żeby samodyscyplina była sensowna, żeby nie było kłód finansowych, ale wręcz kładki do tego, żeby nauczyć się zarabiać, zarządzać, kontrolować, trzymać, zatrzymywać, jak i również dzielić pieniędzmi. Trzymaj się.